Siema widzowie, dzisiaj nagrywamy Glide Tower i znowu to musi mi się wyświetlić na początek odcinka na ekran, oczywiście jak zawsze. Dobra, przywitaj się.
Siema.
A więc teraz robimy odcinek, gdzie gramy w Glide Tower, ale tym razem we dwoje musimy przejść, bo ostatnio kolega się tu poddał. Więc lecimy! O! Ja to już umiem, więc jest szansa, że to mega szybko przejdę.
No, a ja nie.
No, bo ty nie przeszłeś jeszcze tego.
Spadłem? Co?
Serio już spadłeś?
Tak.
O Boże, chłopcu spadł od razu, tu jest. Widać go.
No to trochę chyba będziesz musiał
Powiedział mi ogólnie kolega po ostatnim odcinku, że on wtedy umarł, bo on właśnie nie unikał tych laserów białych, przez to pojawił się na spawnie znowu, dlatego się też poddał.
Znowu.
Ile ty spadasz już razy?
No trochę.
O nie.
Ale spokojnie, jest luz.
Wydaje mi się, że jak wtedy nagrywałeś, to ci szło lepiej.
No.
Mimo że wtedy była 23. Ła. Gdzie ty jesteś?
Ja już jestem tutaj. Zobaczysz zaraz mnie.
Ja jestem już na trójkątach.
O Boże, to ty jesteś już tak daleko.
Ta. Kuleczki. O, ale nisko jesteś. Spadłeś znowu?
No, ale niedaleko.
O jest. O, to szczęście. Bo myślałem, że na samego spawna polecisz. Pamiętam, gdy w ostatnim odcinku, gdy nagrywaliśmy, to ja leciałem tędy i o to się uderzyłem, a miałem już tam lecieć. <laughs> Kółeczka już nie są trudne. Ale speedrun. A ty jeszcze tam?
No ja już jestem na kostkach.
O. No, znaczy ja jestem już mega wysoko. Możesz się popatrzeć.
Fuck.
O, już są obracające się kwadraciki.
O.
O, dobra. Idę mega daleko. I dobra.
Ja mam trójkącika.
Ostatni odcinek widziałem ogólnie, widzowie, że zdobył mega dużo viewsów, a ty już na trójkątach?
Oho.
Ale nisko chłop jest.
Jestem już na kółkach.
A przez to, że widzowie dużo viewsów było na tamtym odcinku, to myślę, że ta gra wam się spodobała, więc dlatego robię więcej odcinków z tego.
Nie.
Spadłeś znowu, że nie? Czy co?
No, trochę.
O. Kolega spadł, widzowie.
Nie.
Nie! Też spadłem.
Nie.
Czaisz?
Na sam dół praktycznie spadłem.
No, ja też prawie.
Wiesz, gdzie ja jestem?
Patrz, gdzie ja jestem. Patrz, gdzie ja spadłem.
Tu patrz lepiej, gdzie ja jestem.
Gdzie ty jesteś?
Ja nawet jeszcze nie jestem na tych. Ja jestem...
Widzę cię! Widzę cię tam! Widać cię tu, jak idziesz! O Boże.
Tak wysoko byłem, a niby tak daleko. Tak blisko.
Jest, udało się. Myślałem, że spadnę znowu. O Boże. Ja spadłem jakoś tutaj. Jakoś stage'a po tym, dwa stage.
Co? Jestem na samym dole.
Nie gadaj.
No. Ta gra mnie tak wkurza.
No,
Nie nienawidzę tej gry.
no postaraj się. To jest dla widzów.
Ty chyba będziesz 5 godzin czekał, zanim ja to przejdę.
Serio?
No.
No dobra. To zrobimy co najmniej cięcie. A, no tak, tutaj są drabiny.
Dobra, robię teraz speedruna, żebyś na mnie długo nie czekał.
Okej, to rób tego speedruna. Chociaż myślę, że i tak będę długo na ciebie czekał. Gdzie ty jesteś w ogóle? Tam on jest. Tam jest! Widać cię. Było cię widać, wiesz? Czaisz to? Nie?
Ja już jestem na windzie i na trójkątach.
A. Ja już robię 160. Uuu, ale daleko jestem, ale daleko jestem. Ale daleko, ej, patrz, patrz. Nie.
O kurde.
Jest! Udało mi się, save'nąłem się. Ale save'ik. Jakiego ja se save'a zrobiłem? To ty nie wiesz, panie.
Ja jestem na tej takiej kółkowatej windzie. Znaczy, to nie jest taka... Jestem na kółkach.
A. Ja znowu spadłem na trójkąty, nie?
A, widzę.
Chłopie, my mamy jedną pracę, której nie umiemy zrobić, nie?
Jakiej?
Przejść te obby. W ostatnim odcinku udało się mi przejść, ci nie, a w tym odcinku nie udało ci się przejść i mi się nie uda zapewne przejść. Bo, ale ci się może uda, jest mała szansa, że ci się uda. Bo jak w ostatnim umarłeś, to i tak. Ale save, ale spadnięcie.
Jestem na dwóch przyspieszaczach.
Okej, ale ja cały czas tu spadam, nie? A gdzie ty jesteś?
No.
A widzę cię tam, tam jest.
Daleko jestem od ciebie.
On jest tam, a ja jestem tu. To będzie chyba trwać dłużej niż wcześniejszy odcinek, nie?
No. No. Nie. Dobrze, dobrze.
Co, prawie spadłeś, że takie nie mówisz?
No, prawie.
O Boże. Uderzyłeś się o coś. Było słychać.
Tak, bo byłem na tych przyspieszaczach i w ścianę wleciałem. A? O, jak daleko nawet jestem. Gdzie ty jesteś? Jestem przy końcu prawie. Co? Widzę cię, widzę cię.
Jest, udało mi się zasejwować siebie. Sejwa zgubiłem. Wiesz?
No.
Ja w ogóle nie zauważyłem, jak ja daleko jestem.
Ja jestem na trójkątach.
Aha, okej. Jest, udało się.
Możliwe, że to przejdę. Ej.
A, widzę cię, ej! On jest tam, a ja jestem tu. To ja już chyba częściej od ciebie spadam, tak?
No już chyba tak.
No no znaczy ja chyba częściej spadam, ale dalej jestem, nie?
O nie. O. Tak. Jest dobra, 180 zrobione.
To są 160 czy 180?
180.
Aha, ja zawsze... A ja powiedziałem 160 przed chwilą na to. Ale dobra, idziemy.
Nie!
Koniec! Koniec!
Skończyłeś?
Ta, gdzie ty jesteś? Gdzie ty?
Ja? No. Kurde, no trochę jestem daleko.
Serio? A jak daleko? Nie, nie jesteś daleko, poka.
Widzę cię. Hehe. Tam jest kolega, to on jest tu. Widać cię, nie? Przywitaj się do kamery.
Witam. Tak mnie widać tam.
Dobrze. To się kameruje, panie. Widać pana. O, o. O. Idzie panu dobrze. Lepiej niż w tamtym odcinku.
Nie!
Pan dobrze, że wylądował. Dobra, więc tutaj jest napisane, że skończony Glide Tower.
Halo? Halo?
Tak.
Ja jeszcze u Greckiego.
Przesuń się na to w sumie wiem. I te jump boosty to ja tu, widzowie, nie wiedziałem, co one robią, ale one ci pomagają boostować się na sam dół, ale nie.
Aha. Czekaj za niedługo do ciebie zadzwonię, dobra?
Ustawienia punktu kontrolnego. Wyłącz, zamknij kamera, zoom.
Ja będę ci tak 14:15, dobra?
O. Zaproś znajomego, obserwuj gracza, zatrzymaj, otwórz muzykę.
Będę wiedzieć, zapytać o tory. No to jak będziesz to zadzwoń.
Więc tu jest kolega.
Dobra, nara.
Panie Janie, rusza się pan?
No już, tylko miałem telefon. Dzwonili do mnie. A, sejwik.
Okej.
Ja już jestem.
Widzę. Co się dzieje, jak on się gliczuje tu u nas. <laughs> No, idzie. Dawaj, chłopie. Uda ci się. Widzowie w ciebie wierzą.
Mam taką nadzieję.
Oni w ciebie będą wierzyć. Ostatnio ci się nie udało, to ci się uda. Jesteś na końcu. Tylko uważaj, nie leć od razu. Poczekaj, aż jump boost będzie idealny. Dawaj, leć.
Jej!
Udało ci się. No, ale...
Dawaj, lecimy. 3, 4.
Okay. Dobra, ty chcesz drugi raz, czy to już ma być tu koniec?
Możemy drugi raz.
Na pewno?
Na pewno.
Bo ja już tu sobie pomyślałem o końcu.
No dobra. O kurde,
Ała! Okej.
A.
Gdzie jesteś? Chodź. Dobra, chodź.
Zaczynamy od końca?
No, chodź, chodź, chodź.
Dobra, no to ja już lecę.
Chodź tutaj na tego parta i potem zleć tutaj. Do lasu.
Dawaj tutaj, na tego parta można.
Nie, do lasku, do lasu dawaj. Chodź, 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 chodź. A więc widzowie, przeszliśmy to w końcu we dwoje.
Tak.
No i było fajnie, więc trzymajcie się, cześć i pa pa.